Tkanina jest odporna i nadaje masie z jabłka kształt i strukturę. Resztki jabłek docierają tu w postaci proszku. Ten proszek jest najpierw mieszany z poliuretanem. To tworzywo sztuczne stosowane do stabilizacji. Umberto, prezes firmy, wyjaśnia, dlaczego plastik wciąż jest potrzebny w produkcji. Zastępujemy do 50% normalnych surowców, czyli poliuretanu, odpadami z produkcji soku jabłkowego. Zatem każdy kilogram zużytego przez nas surowca jabłkowego to 1 kilogram mniej surowca chemicznego. Materiał w 100% potrzebny, który mieszanka
Wiecie, gdzie dało się kucharz zamknąć? Ten co? Słyszysz? To trzeba było też. A tu miał być chociaż.
A więc mając jeszcze idealne ekologiczne rozwiązanie, produkuje obecnie linię białą z materiału z kaktusa, więc nasz czerwony but dość mocno się wyróżnia. Ale wróćmy do zrównoważonego rozwoju. Jeśli chodzi o emisję dwutlenku węgla, to biomateriały emitują go średnio o 89% mniej niż skóra zwierzęca. Oczywiście emisję CO2 powoduje nasz transport, dlatego skupiamy się na materiałach z Unii Europejskiej. Liście ananasa pochodzą akurat z Filipin. Tam gromadzą się produkty odpadowe i nie wiadomo, co z nimi zrobić. Teraz wysyłają do nas liście.